Zadanie drugie. Wyznacz wartość podanych liczb. Przypomnij sobie to, co zrobiliśmy w zadaniu pierwszym. W zadaniu pierwszym w podstawach wszystkich potęg, które były w zadaniu pierwszym, były liczby całkowite. Tutaj w podstawie każdej z tych potęg znajduje się ułamek zwykły. I zwróćmy uwagę, że każdy z tych ułamków zwykłych jest objęty nawiasem. W tego typu przypadku będziemy stosowali ten wzór. I popatrzmy najpierw na podpunkt A, w którym mamy jedną drugą, którą podnosimy do potęgi dwa. Co to znaczy? Popatrzmy w oparciu o ten wzór. Wiemy, że my do potęgi, do potęgi drugiej musimy podnieść licznik, czyli jedynkę, oraz mianownik, czyli dwójkę. jeden do potęgi drugiej to jest dokładnie to samo, co jeden razy jeden, a dwa do potęgi drugiej to jest dokładnie to samo, co dwa razy dwa. jeden razy jeden jest równe liczbie jeden, a dwa razy dwa jest równe liczbie cztery. Oznacza to, że jedna druga podniesiona do potęgi drugiej jest równa liczbie jedna czwarta. My tutaj oczywiście wcale nie musielibyśmy rozpisywać tego ani w ten, ani w ten sposób. Można byłoby tutaj od razu zapisać, że jedna druga do potęgi drugiej jest równa liczbie jedna czwarta. Takiego rozpisywania nie ma obowiązku, ale w momencie, w którym jesteś na początku uczenia się potęgowania, takie rozpisywanie jest pomocne, ponieważ powoduje to, że czy zmniejsza ryzyko tego, że popełnisz błąd. Ja tutaj chciałabym zwrócić uwagę na jedną bardzo ważną rzecz. Otóż zwróciłam wcześniej Ci uwagę na to, że każdy z tych ułamków jest objęty nawiasem. To ma bardzo kluczowe znaczenie. Dlaczego? Bo jeżeli ułamek zwykły jest objęty nawiasem i za nawiasem stoi wykładnik potęgi, to w tego typu przypadku my do tej potęgi musimy podnieść i licznik, i mianownik. Gdybyśmy my nie mieli takiego ułamka objętego nawiasem i ten wykładnik stałby w ten sposób tutaj, to by oznaczało, że my do tej potęgi w tym przypadku podnosimy tylko i wyłącznie licznik. Co to dla nas by oznaczało, gdybyśmy mieli jedną drugą podniesioną do potęgi drugiej, ale w taki sposób, czyli bez nawiasu? To by oznaczało, że my jedynkę musimy przemnożyć przez siebie dwukrotnie, natomiast mianownik wtedy pozostaje bez zmian, czyli nadal byśmy w tym przypadku konkretnym uzyskali liczbę jedną drugą. Inaczej też ma się sytuacja w momencie, kiedy ten wykładnik stałby na wysokości mianownika. W tym przypadku do potęgi m podnosimy tylko i wyłącznie mianownik.
Popatrzmy, jakby to wyglądało w przypadku liczby jedna druga. Gdyby ten wykładnik stał tutaj. No to w tym przypadku licznik pozostaje bez zmian, natomiast liczbę dwa musimy dwukrotnie przez siebie przemnożyć, dzięki czemu tutaj uzyskujemy jedną czwartą. No akurat taki przypadek, że i w tym, i w tym przypadku uzyskaliśmy ten sam rezultat, ale nie zawsze tak to będzie działało. Tak będzie to działało tylko i wyłącznie w przypadku, kiedy licznik będzie równy jeden. Dlatego, że jeżeli jedynkę podniesiemy do jakiejkolwiek potęgi całkowitej, to zawsze uzyskujemy jeden. No ale jeżeli już licznik byłby inną liczbą, byłby równy dwa, trzy, cztery, to tutaj już byśmy uzyskali zupełnie inne wyniki. Możemy to sobie sprawdzić na innym przykładzie. Powiedzmy, miejmy tutaj liczbę dwie trzecie, którą podnosimy do potęgi drugiej. Przy takim zapisie wiemy, że musimy zastosować ten wzór, czyli tutaj będziemy mieli dwa do potęgi drugiej nad trzy do potęgi drugiej. dwa do potęgi drugiej to jest dokładnie to samo co dwa razy dwa, czyli cztery, a trzy do potęgi drugiej to jest dokładnie to samo co trzy razy trzy, czyli dziewięć. Jeżeli mielibyśmy natomiast taki zapis, jaki mamy w tym miejscu, to tutaj byśmy mieli wtedy dwa do potęgi drugiej nad trzy. dwa razy dwa to jest cztery, natomiast mianownik przepisujemy bez zmian. Czyli popatrzmy, że w tym zapisie uzyskujemy już inny wynik niż uzyskaliśmy tutaj. I popatrzmy, jakby wyglądała sytuacja przy takim zapisie. Jeżeli chodzi oczywiście na razie o ułamek dwie trzecie, to tutaj mianownik podnosimy do potęgi drugiej, co oznacza, że licznik pozostaje bez zmian, a w mianowniku mamy trzy razy trzy, co w rezultacie daje nam dwie dziewiąte. Czyli popatrzmy, za każdym razem, zarówno w tym, jak i w tym, jak i w tym przypadku uzyskujemy zupełnie różne wyniki. Dlatego przy tym, przy tej okazji tu możemy zapisać, że takie potęgowanie, taki zapis to jest zupełnie co innego niż taki zapis, jak również taki zapis, który mamy w tym miejscu, to też jest inny zapis niż ten. O tym musisz pamiętać, ponieważ to jest bardzo kluczowe w przypadku potęgowania ułamków zwykłych. I teraz popatrzmy, co my mamy w podpunkcie B. W podpunkcie B mamy liczbę jedną trzecią, którą podnosimy do potęgi drugiej. Idąc tym wzorem, wiemy, że do potęgi drugiej musimy podnieść zarówno licznik, jak i mianownik. Czyli tutaj będziemy mieli jeden razy jeden nad trzy razy trzy, co w rezultacie daje nam liczbę, która jest równa jedna dziewiąta. No i znowu, wcale nie musimy ani zapisywać tego, ani zapisywać tego. Moglibyśmy od razu zapisać, że jedna trzecia do potęgi drugiej to jest jedna dziewiąta.
No ale jeszcze raz powtórzę, że zwłaszcza na początku, kiedy się uczysz potęgować, takie zapisy są jak najbardziej wskazane. Popatrzmy dalej. Popatrzmy na podpunkt C, w którym mamy liczbę jedną drugą, którą podnosimy do potęgi trzeciej. Tutaj będziemy mieli jeden do potęgi trzeciej nad dwa do potęgi trzeciej, czyli my tutaj w rezultacie uzyskujemy jeden razy jeden razy jeden, to będzie w liczniku, a w mianowniku dwa razy dwa razy dwa. No i oczywiście ja od razu mogę w pamięci zapisać, że uzyskuję tutaj liczbę jedną ósmą. Dlaczego? Dlatego, że jeden razy jeden razy jeden daje nam jeden, a dwa razy dwa razy dwa jest równe liczbie osiem. Natomiast jeżeli nie masz pewności, w jaki sposób my moglibyśmy to, czy to jest na pewno osiem w mianowniku, no to my moglibyśmy zrobić tutaj troszeczkę inne działanie. Jeżeli chodzi o licznik, to akurat licznik jest prosty, no bo jeden razy jeden razy jeden jest równy liczbie jeden. Natomiast popatrzmy na mianownik. Tutaj mamy dwa razy dwa. dwa razy dwa jest równe liczbie cztery. I ta liczba cztery jest wynikiem mnożenia przez siebie tych dwóch dwójek. Czyli tutaj będziemy mieli cztery, natomiast tę trzecią dwójkę ja jeszcze muszę przepisać. Licznik pozostaje bez zmian, natomiast jeżeli chodzi o cztery razy dwa, no to jest to liczba równa osiem, czyli uzyskujemy jedną ósmą, czyli dokładnie to samo, co uzyskaliśmy tutaj w tym miejscu. Popatrzmy jeszcze na podpunkt D, w którym mamy jedną trzecią, którą podnosimy do potęgi trzeciej. Czyli tutaj również licznik podnosimy do potęgi trzeciej oraz mianownik również podnosimy do potęgi trzeciej. No i my wiemy, że jeden do potęgi trzeciej to jest to samo co jeden razy jeden razy jeden, czyli w rezultacie uzyskujemy tutaj jedynkę. Natomiast trzy do potęgi trzeciej to jest dokładnie to samo co trzy razy trzy razy trzy, czyli dwadzieścia siedem. No i znowu, jeżeli nie umiesz tego policzyć w pamięci albo nie jesteś pewien lub pewna, to również możemy to rozpisać w następujący sposób. Licznik mamy, w liczniku będziemy mieli jeden razy jeden razy jeden, natomiast w mianowniku będziemy mieli trzy razy trzy razy trzy. I teraz popatrzmy na licznik. jeden razy jeden razy jeden jest równe liczbie jeden, natomiast popatrzmy tutaj na mianownik. trzy razy trzy jest równe liczbie dziewięć, więc ta dziewiątka, którą tutaj uzyskaliśmy, jest wynikiem mnożenia tych dwóch trójek. Ale tu nam jeszcze trzecia została, czyli będziemy mieli razy trzy. I dziewięć razy trzy jest równe liczbie dwadzieścia siedem, czyli popatrzmy dokładnie taki sam wynik jak wyżej.